Eko, eko, ekologia to higiena i biologia. To ochrona nie z wygody, to działania dla przyrody.
Walczymy, by było mniej śmieci. Zadbają o to wszystkie dusznickie dzieci.
Kiedy masz ochotę zjeść loda, to jesz. Kiedy chcesz się napić, to pijesz co chcesz.
Lecz po każdym lodzie zostanie papierek, a po coli sokach stosy puszek i butelek.
Jeśli masz ochotę na frugo, to pijesz. Jeśli chcesz być czysty, to często się myjesz.
Żebyś mógł się umyć, musi być czysta woda, czyste środowisko i czysta przyroda. Nie wyrzucaj gazet, daj je na makulaturę, bo z makulatury mamy papier i tekturę.
A z papieru można zrobić książki i zabawki, dzięki temu będzie więcej drewna na huśtawki. Posegreguj śmieci, tutaj szkło, a tam metale. Z plastiku w fabryce zrobią mnóstwo nowych lalek.
Kapsle i butelki, stare szmaty, daj do skupu, za to kupisz sobie pyszne lody, parę butów.
Nasz krokodyl Ludwik każdemu przypomina, jak ważna jest wielka ekologiczna rodzina.
Plastik, metal, szkło i papier to twoi przyjaciele. Pamiętaj, by je segregować, to przecież tak niewiele.
Odzyskaj, wykorzystaj, to nasze wspólne hasło. Nie czekaj, działaj, by nigdy nie wygasło.
Oto zamek zbudowany przez trzecią klasę. Na samym dole są łazienki i pokoje dla gości, a na drugim piętrze są, jest sala balowa. Natomiast na trzecim piętrze jest zamknięta przez księcia królewna. Legenda głosi, że ten, kto wypuści królewnę, będzie miał wieczne szczęście.
Zamek to taka duża fosa, w której pływają ryby i łódki. Natomiast przed zamkiem czeka karoca na, z koniem na królową Karolinę Pierwszą. Obok zamku jest las, w którym jest dziki lis, książę, książęta i księżniczki. Natomiast po drugiej stronie są zwierzęta, które dokarmiają ludzi.
Pojedziemy dziś do lasu, zaśpiewamy kwiatom, drzewom, że kochamy je na życie, nie zabraknie im niczego, bo choć mamy mało lat, kochamy tak bardzo świat. I jeśli ma pięknie być, to musimy o to dbać, to musimy o to dbać, to musimy dobrzy być. Wesołych świąt!